Dzwoni budzik. Jest 6:15. Ona wstaje, wbiegu je śniadanie, zgarnia dwa plecaki i wybiega z domu. O 7:00 zaczyna się trening. Po treningu ubiera się i biegnie do szkoły. Mokre włosy, bez makijażu, w trampkach i sportowych ciuchach. Tak jest szybciej i wygodniej. Wchodzi do klasy pełnej szczupłych, umalowanych, dobrze ubranych rówieśniczek. Przez chwilę czuje się inna. Czy jej ciało jest inne? Tak. Ale czy wygląda gorzej? Nie. Ona po prostu czuje się troszeczkę gorzej. Jest silna, jest zdrowa. Nikt spośród jej rówieśniczek w klasie nie uprawia sportu. Czy sport to jest jej pasja? Tak, ale czuje się w niej troszeczkę odosobniona, bo nie ma z kim jej dzielić. To mogła być Serena Williams, najbardziej rozpoznawalna kobieta sportowiec na świecie. To mogłam być ja, Asia Budzis, utytułowana polska pływaczka. Pierwszy medal. Ateny, 2004 rok. Ona płynie po złoty medal. Komentator szaleje, a ja wpatrzona w telewizor nie mogę wydusić z siebie dźwięku. Otylia Jędrzejczak zdobywa złoty medal na Igrzyskach Olimpijskich, a ja patrzę się w ten telewizor i chcę być taka jak ona. Chcę pojechać na igrzyska. Wyobrażasz sobie płynąć na torze obok Otylii Jędrzejczak, mistrzyni olimpijskiej? Wchodzisz wtedy do szatni i obserwujesz każdy ruch takich zawodniczek. Patrzysz na to, jak się rozgrzewają, patrzysz na to, jak się przygotowują do startu. Ja nawet jadłam te same batoniki zbożowe, tylko dlatego, że one je jadły. I chciałam być taka jak one. Chciałam być wysportowana, chciałam być silna, chciałam być pewna siebie. Badania przeprowadzone dla Women's Sports Foundation pokazują, że podczas rozgrywania Igrzysk Olimpijskich znacząco wzrasta zainteresowanie i zaangażowanie dziewcząt w sport. Dlaczego? Bo to właśnie podczas Igrzysk Olimpijskich wizerunek kobiety sportowca jest łatwo dostępny w mediach. I to właśnie wtedy te młode dziewczynki widzą, że sport jest dla kobiet, że to jest coś normalnego i że to jest coś fajnego. I to właśnie wtedy, obserwując te mistrzynie olimpijskie, one chcą być takie jak one. Chcą być wysportowane, chcą być silne i chcą być pewne siebie.
Drugi medal. Swój pierwszy złoty medal Mistrzostw Polski Seniorów zdobyłam, mając 15 lat. Ja, taka młoda, taka Asia, taka niedoświadczona, mogłam ścigać się z zawodniczkami światowej klasy i wygrywałam. 2007 rok. Floryda. Zgrupowanie kadry olimpijskiej przed Mistrzostwami Świata. Ona ma 16 lat. Reszta zawodników jest starsza i o wiele bardziej doświadczona. Ona mieszka sama w wielkim pokoju hotelowym. Dostaje dolary na to, żeby kupić sobie jedzenie i przygotować posiłki. Ma 2 treningi dziennie. I z każdym z nich cieszy się, bo kiedy wchodzi do basenu i zakłada okularki, to nikt nie widzi, jak płacze. I płacze również w swoim pokoju hotelowym, kiedy na Skype'ie rozmawia z rodziną, z trenerami klubowymi czy z koleżankami z drużyny. Czy jest inna niż wszyscy? Nie. Ale czuję, że tam nie pasuje. Po kilku dniach rezygnuje. Odpuszcza. Wraca do kraju. Rezygnuje z Mistrzostw Świata. Rezygnuje z reprezentacji. Myśli o tym, żeby porzucić pływanie. Mózg kobiety i mężczyzny ma pewne różnice biologiczne. Badania profesora Cahilla na Uniwersytecie Kalifornijskim pokazują znacznie bardziej rozwinięty u kobiet hipokamp i jego silniejsze połączenie z ciałem migdałowatym. To właśnie przez to inaczej doświadczamy lęku i stresu. Kobiety wykazują i zachowują o wiele bardziej wyraźne wspomnienia emocjonalnych zdarzeń. Łatwiej je sobie wtedy przypominają i przeżywają je wtedy o wiele bardziej intensywnie. Te same badania pokazują, że podczas reakcji stresowej mózg kobiety rejestruje o wiele więcej informacji o twarzach i emocjach ludzi dookoła. Ja doskonale pamiętam rozzłoszczoną twarz swojego trenera, który krzyczy na mnie po nieudanym wyścigu, mówiąc mi, że nie nadaje się do tego, co robię. Medal trzeci. Kiedy wróciłam z Florydy, to drużyna poprosiła mnie o to, abym pojechała z nimi na Mistrzostwa Polski Juniorów. Nie chciałam, ale miałam tam tylko kibicować. Dziewczyny poprosiły mnie o to, abym wystąpiła z nimi w sztafecie. Wystartowałam. Zdobyłyśmy złoty medal.
Pobiłyśmy rekord Polski. Stałyśmy razem na podium, cieszyłyśmy się i przybijałyśmy sobie piątki. Czułam się dobrze. Następnego dnia wystartowałam jeszcze raz. Pobijałam kolejny rekord Polski i zdobyłam kolejny złoty medal. Czułam się wtedy dobrze, bo miałam wokół siebie ten babiniec. Nie chciałam już rezygnować. Co się zmieniło? Czy wiesz, że jednym z głównych powodów, dlaczego dziewczynki angażują się w sport, jest właśnie chęć zawierania przyjaźni i wspólnego spędzania czasu? I to właśnie wtedy mogą szukać tego wsparcia wokół, gromadzą się i to jest ich naturalna reakcja na stresujące sytuacje. W ten sposób mogą zapobiegać negatywnym skutkom stresu. I skoro tak działa biologia, to dlaczego kładziemy na to tak mały nacisk? Skoro tak działa biologia, to potrzebujemy sportowego babińca, bo to te dziewczynki i te kobiety potrzebują mieć wokół siebie wsparcie. Potrzebują bliskich koleżanek, potrzebują przyjaciółek, innych kobiet, drużyny, grupy, kogoś, kto będzie ich wspierać na co dzień, podczas treningów i podczas startów na zawodach. I jeśli nie znajdą tego wsparcia i przyjaźni w sporcie, to sport zacznie przegrywać z chęcią, a raczej potrzebą budowania i dbania o bliskie relacje i posiadania koleżanek i przyjaciółek. I to właśnie wtedy sport zaczyna przegrywać z przyjaźnią i szukają tych przyjaźni gdzie indziej. Ale to wcale nie oznacza, że sport przestaje być ich pasją. I co teraz? Jesteś rodzicem? Przerzuć czasem kanał na ten, który pokazuje kobiecy sport. Jeśli twoja córka uczęszcza na zajęcia sportowe i nie ma tam koleżanek, pomóż jej je znaleźć. Pomóż stworzyć albo znajdź grupę dziewcząt. Jesteś trenerem, trenerką? Zadbaj o to, aby twoje zawodniczki miały szansę i czas spędzania wspólnego czasu poza środowiskiem treningowym, tak aby mogły się lepiej poznać i polubić. Jesteś kobietą? Zaakceptuj to, że reagujesz inaczej i zbuduj swój własny babiniec tam, gdzie tego potrzebujesz. I co najważniejsze, my jako społeczeństwo zaakceptujmy i wykorzystujmy to, że kobiety reagują inaczej na wyzwania i towarzyszący im stres. I jeśli tam gdzieś jest kolejna dziesięciolatka, która chce być kolejną Sereną Williams, to dajmy jej na to szansę. Może świat będzie mieć wtedy więcej Seren, więcej Aś albo więcej Otyli. Może jest nas więcej, ale nas nie widać.
Dziękuję.